Siemaneczko, z tej strony Kacperito dwa tysiące cztery i dziś, i dziś jest ze mną taki, taki szybki chłopaczek, taki, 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 tu taki diamentowy, który nazywa się,
Minecraft Blue, siemaneczko.
no, jak zawsze zaczyna on siemaneczko, nie, Minecraft Blue siemaneczko. Jak widać, jesteśmy na innym serwie niż wtedy, bo tamten serw, nie wiem, co z nim robią, ale chyba go aktualizują, nie wiem, coś, coś robią, bo nie da się na niego wejść, nikt nie może na niego wejść, nie.
Połączyli.
A na tym serwie już mamy bardzo dobre ity, nie? Tu mam jeszcze w Ender Chestie to bardzo dużo tego.
A ile masz jak?
Mamy, mamy gildię swoją, jak widać, nie? Yy, yy, ten w opisie podam I P do tego serwera, no.
No.
A dziś, a dziś sobie porobimy, no, b-, zrobimy, będziemy kopać i będziemy robić te T N T i będziemy je wysadzać.
Pięci. Tak, dzisiaj. Przed odcinkiem.
No, w tym odcinku, nie?
Jakaś dziura.
Dobra. Tu mamy już tu pięćdziesiąt T N T na to wyszło i taka japa się wielka zrobiła, że to jest masakra.
Masz pochodnie, bo ja jeszcze mam.
Ja nie mam. A kit z tym, tam, co, tam są na dole pochodnie.
Byli na bazę.
Ło! Ej, tylko życie mi odebrało, nie? Ta zbroja jest taka dobra.
A mi to są pół serduszka.
Tylko że ja spadłem z, wie-, z większej wysokości niż ty, nie?
A nie, bo ja ten, ja tam do środka wpadłem.
O kurde.
Ale mam prawie dwa staki pochodni.
Dzisiejszy odcinek, co teraz nagrałem, powinien być na tamtym serwie, ale no, za, gdyby zako-, zablokowali go, no i no nie ma, no, nie nasza wina.
Ale nie ma tamtego. Ja mam dwa staki prawie pochodni.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie jestem, typem się do ciebie.
To jest woda. Ja mamy tajemne przejście.
Gdzie ty jesteś? Na dół poszłeś gdzieś? E, T N T już wybudował.
Kasper. Kasper, mogę? To jest jedno.
Nie, no, no tu będzie T N T, ale to trzeba jeszcze trochę pozbierać. Dobra. Ła! Odpalił! Odpalił! O, ale pompa! Zaświeć tu coś, bo jest ciemno jak w dupie.
Dlaczego nie można budować?
E, no przecież sto dwadzieścia sekund, nie? Ale chociaż będziemy teraz zbierać T N T.
No, jest jeden plus.
No jest.
Woda! No, nie mogę tego zalepić.
Dobra, kicy.
No, idziemy gdzie indziej.
Ej, to chodź tam na dół!
Idziemy na drugą.
Na bombę!
Idziemy na...
Dobra, mam trzydzieści level już. Szybko kopać, szczęście dwa i wydanie cztery, trzy.
Także było tam najwięcej, żeby, no szczęście, nie? Żeby było najwięcej szczęścia, żeby T N T.
Aha, a, a to spróbuję tym drugim.
No nie wiem, którym chcesz tam kop. Obojętnie. Którym wolisz. Ej, no cały czas T N T nie mogę ten znaleźć.
No. Ja znalazłem już jedno, bo ja mam, ja mam ten sześć dwa, nie?
No ja mam tak.
Ja mam trzydzieści level.
Ja mam niezniszczalność trzy, wydajność, wydajność yy, cztery i wadny dotyk jeden.
cztery. I jebany dotyk. Ja, ja też mam jebany dotyk, ale w tym drugim kilofie. Ale bum bum było przed odcinkiem.
No, przed odcinkiem było takie fajne, takie cz-, no pięćdziesiąt, o mam T N T. Było, było pięćdziesiąt, chyba było pięćdziesiąt, czy tam nawet więcej T N T.
pięćdziesiąt dwa T N T poszło. Tak.
Już mam dwa T N T. Było pięćdziesiąt, czy tam więcej T N T, no i takie boom było, że to masakra. Powiedz, co to było.
A wiesz, wiesz co chciałem zrobić? Chciałem T N T taki z, nie z, z diaksów na kilof, nie?
No.
Tu położyłem T N T.
Ja mam już trzy T N T.
Ja mam siedem. Ja mam... Ale dobry kilo.
Ja masz jeszcze, a ty masz jeszcze te, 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 te co zrobiłeś?
Ej, już minęło, nie? Jeszcze siedem sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Możemy budować.
A czekaj, jeszcze nie, no bo ja za chwilę przyjdę do ciebie, nie? Tylko nie wiem, gdzie ty jesteś.
Kasper, masz kilo szczęście. Ja mam taki kilo. O, wiesz?
Dobra, ja mam już cztery T N T, to jest dobrze. A ja tutaj gdzieś wystawimy te T N T?
Ja mam siedem. No tutaj, co tak kopiemy.
No, tu się wystawi i git. W dupie masz.
Jest trochę podni.
O nie, dobra, no tu mamy to.
Masz trochę podni. Masz podnie. Masz, dalej rzuciłem ci.
Dobra. Jedną.
Nie, tutaj rzuciłem.
Gdzie?
A tutaj kopię, pójdę tutaj. Ja mam dziewięć T N T.
Fajnie.
Daj ci kilo w szczęście, nie?
Dobra, za chwilę będziemy już wybuchali ten, te, te, te T N T, nie?
No, minutka. Mam trzydzieści dziewięć level.
Ja mam pięćdziesiąty szósty.
Nie, bo ja, ja miałem siedemdziesiąty pierwszy.
Ja da się mieć y, setny level?
No, ja miałem siedemdziesiąty pierwszy.
A wtedy to jak się enchantuje, to jest zajebiste, nie?
Jak Kasper ma te refile, bo tutaj za chwilę będzie boom i co, i lecimy.
Pokaż, co?
Już jedno serduszko masz te refile.
Ile diaksów? Ja mam osiemnaście. Tylko złota trzeba powiększyć gildię.
Ja mam dwadzieścia. Ja mam dwadzieścia.
Ale właśnie, a mówiliśmy, jak się nazywa ta gildia?
No nie. No ale jeśli ktoś będzie chciał dojść do gildii, no to niech pisze w komentarzu, nie? To my go dodamy. Ale musi być ogarnięty, nie? Żeby tam nie, żeby tam nie psuł nic, no i żeby...
No.
Wiecie.
Nie za dużo T N T nie odpalał.
Dobra. Ja mam osiem T N T.
Ja jedenaście.
To możemy już układać.
Chodź tutaj, taka ten. Tutaj. Czuję się, nie? Poczekaj, muszę zrobić taką dziurę. Wyszedłem dwa T N T od razu. Bo tam, gdzie nie ma pochodni, tam najlepiej.
Dobra. Daj, buduj.
E, poczekaj się, ja nie położę się, są pięć.
Ja żeby było gdzieś tu, żeby... No trzeba jedno zepsuć.
A ty odpalasz? A ty odpal.
Czekaj. Trzeba tu gdzieś postawić. Daj.
A ty odpalaj. Daję ci podnie, masz jeszcze jedno. I czuję sobie re refila. Robię cięcie raczej. Na bombę! O kurde.
Ile masz życia?
Ile serduszko mi zabrało. Ale powie, ale... Dobrze, że mam całe ogromna cztery, nie? Zbroję.
Ale pompa.
Ja mam pięćdziesiąty pierwszy level, a miałem dwudziesty. Ja miałem trzydziesty.
Dobra, to co? My już będziemy kończyć ten odcinek, ten bombowy. Ja się z wami żegnam. Minecraft, pożegnaj się, jak zawsze.
Nara.
No, nara, zapraszamy na kolejny odcinek. Nara.